Rozmowa poranka.
W studiu Radia M pan Andrzej Szczygieł z Regionalnego Wydziału Monitoringu Środowiska. Bardzo serdecznie witam. Dzień dobry.
Dzień dobry, pani redaktor, witam słuchaczy Radia M.
Głęboki oddech bierzemy, a ja starając się wyczuć, czy to powietrze, które wciągam, jest czyste, czy nieczyste, zwracam się od razu do pana, co mówią badania. Monitorujecie między innymi właśnie stan powietrza dzisiaj. Jak to wygląda?
Dzisiaj rzeczywiście możemy wziąć głęboki oddech, a w kolejnych dniach będziemy oddychać jeszcze lepiej, ponieważ mogę Państwu przekazać na początek naprawdę dobrą wiadomość, że dzisiaj na terenie województwa śląskiego na żadnej stacji nie ma wysokich stężeń pyłu zawieszonego. Dochowane są wszystkie normy. Również za dzień wczorajszy nie było przekroczonej normy dobowej dla pyłu zawieszonego PM10 wynoszącej 50 mikrogramów na metr sześcienny. A tak jak powiedziałem, w kolejnych dniach będzie jeszcze lepiej, ponieważ wzrasta temperatura, mają być silne wiatry, a to są nasi najwięksi sprzymierzeńcy, żeby jakość powietrza była dobra, co oczywiście niestety będzie nie do końca korelowało z atmosferą świąteczną, ale wygląda na to przynajmniej zgodnie z prognozami na dzień dzisiejszy, że powinniśmy pod względem jakości powietrza mieć naprawdę święta bardzo dobre.
Czyli wiatr i temperatura, a niekoniecznie program Czyste Powietrze czy uchwała antysmogowa. To już pytam o te konkretne działania, czy one się przekładają na to, że pan też może powiedzieć tak, to się odbija na wynikach badań.
W 100% mogę to potwierdzić, jak najbardziej przede wszystkim te działania, dlatego że to są te dwa czynniki, działania na rzecz poprawy jakości powietrza, no i warunki atmosferyczne, które powodują, że jakość powietrza w ciągu ostatnich lat naprawdę bardzo się poprawiła. Ja mogę Państwu przytoczyć takie parametry, które wskazują jednoznacznie, bo nie wszyscy wciąż wierzą w to, że jakość powietrza jest lepsza. W tym roku mamy naprawdę sytuację chyba najlepszą, jeżeli chodzi o dotychczasowe pomiary w ramach Państwowego Monitoringu Środowiska, ponieważ mamy, mogę powiedzieć tylko, może to zabrzmieć dziwnie, ale tylko 22 dni ze stężeniami pyłu zawieszonego PM10 powyżej 100 mikrogramów na metr sześcienny, czyli powyżej tej wartości określonej jako próg informowania, a w tych 22 dniach były tylko 3 dni z przekroczeniem poziomu alarmowego, który wynosi 150 mikrogramów na metr sześcienny. A w roku 2017 ilość tych przekroczeń powyżej 100 mikrogramów na metr sześcienny była powyżej 60, a więc 3 razy mniej. I jeszcze taki jeden parametr, który naprawdę potwierdza to, że te działania na rzecz poprawy jakości powietrza poskutkowały tą znaczącą poprawą, to Kwestia maksymalnego stężenia pyłu zawieszonego dobowego i tutaj w roku 2017 to stężenie średniodobowe pyłu zawieszonego PM10 dochodziło w okresie zimowym do wartości 860 mikrogramów na metr sześcienny. No, niebotyczna wartość w odniesieniu chociażby do tego poziomu dopuszczalnego 50 mikrogramów na metr sześcienny, a w tym roku, proszę Państwa, maksymalne średniodobowe stężenie pyłu zawieszonego wyniosło 204 mikrogramy na metr sześcienny, czyli 4 razy mniej, ale niestety nie jest to do końca powód do zadowolenia, no bo wciąż mamy przekroczenia tego poziomu informowania, a nawet niestety alarmowego.
Mhm. Można w takim razie jednoznacznie wskazać wcześniejszego winowajcę, który odpowiadał za to, że tak źle wyglądały badania i po wprowadzeniu zmian ta radykalna poprawa?
Oczywiście ten winowajca od wielu lat to jest bardzo zbiorowy, ponieważ jest to emisja z indywidualnego ogrzewania budynków mieszkalnych. Zdecydowanie ponad 50%, czasami 60-70% jest to określane, wpływu na złą jakość powietrza ma emisja z indywidualnego ogrzewania budynków mieszkalnych. I tu mówimy oczywiście o zarówno domkach jednorodzinnych, jak i w dużych miastach są to domy wielorodzinne, ale z indywidualnym ogrzewaniem. Więc to jest ewidentnie tutaj główny sprawca tej złej jakości powietrza. Natomiast oczywiście przemysł, transport też wpływają na pogorszenie jakości powietrza, ale zdecydowanie w mniejszym zakresie. Przemysł zrobił naprawdę bardzo dużo. Tutaj w większości zakładów przemysłowych są już nowoczesne czy nawet supernowoczesne urządzenia ochrony powietrza, co właśnie spowodowało, że już nie przemysł jak w latach 90. jest tym głównym skutkiem złej jakości powietrza, tylko właśnie ta emisja z indywidualnego ogrzewania budynków mieszkalnych. A te działania, które właśnie od 2017 roku zostały jeszcze bardziej intensywnie uruchomione, żeby poprawić jakość powietrza, czyli uchwała antysmogowa, która nakazała likwidację wszystkich starych palenisk węglowych, naprawdę daje tutaj ten pożądany skutek, bo ludzie starają się wymieniać stare paleniska i może nie wymieniliśmy do tej pory tych palenisk jeszcze tyle, żebyśmy byli uniezależnieni od warunków atmosferycznych, ale już, tak jak podałem te przykłady, ewidentnie ta poprawa jakości powietrza nastąpiła.
Proszę Państwa, jest, jak słyszycie, od rana optymistycznie w naszej rozmowie i dużo dobrych wiadomości przynosi pan Andrzej Szczygieł, ale ja mam takie subiektywne, oczywiście, ja nie monitoruję tak jak wy stanu powietrza, w ogóle stanu środowiska, ale węszę, nie tylko dziennikarsko, tylko własnym węchem się posługując i przejeżdżając przez dzielnicę Katowic chociażby, odczuwam i widzę też gołym okiem, że no nie jest tak różowo, że czasami ten czarny, a czasami i brązowy, i żółtawy dym się unosi z budynków, że jest coraz trudniej, szczególnie te ostatnie mrozy pokazały, że jednak wrzucamy co bądź do pieców. Te wyniki monitoringu, wasze badania to zauważają. To są takie jednostkowe rzeczy, które tylko jednostkowe wydarzenia, które no okej, ktoś tam wrzucił, bo się zrobiło zimno i to jest incydentalne. Czy jednak też na to zwracacie uwagę? Zauważacie to i szukacie sposobów przeciwdziałania?
Jeżeli chodzi właśnie o takie dni, jak mieliśmy szczególnie w ostatnim czasie, że są bardzo niskie temperatury, nie ma wiatru, jak najbardziej nasze wyniki wykazują, że stężenia pyłu sięgają wysokich wartości.
Pikało.
Dla godziny nie ma dopuszczalnej normy. W przypadku pyłu zawieszonego PM10 jest tylko wartość średniodobowa, ale odnosząc właśnie do tych poziomów czy dopuszczalnego, czy informowania alarmowego, to niestety godzinne stężenia pyłu zawieszonego dochodziły do wartości 380 mikrogramów na metr sześcienny. Ta średnia dobowa, tak jak powiedziałem, była niższa, ale przez kilka godzin tak wysokie stężenia pyłu zawieszonego, no niestety właśnie potwierdzają to, co pani powiedziała, że pani wyczuwała, że lokalnie rzeczywiście było źle i dalej jest źle, bo no, mamy pełną świadomość, że nie wykonaliśmy jeszcze całego zakresu prac. Program Czyste Powietrze i inne programy działają. Ludzie się starają wymieniać te wszystkie stare paleniska. Zgodnie z uchwałą antysmogową do końca tego roku powinny zniknąć w województwie śląskim wszystkie stare paleniska węglowe, które w roku 2017 miały powyżej 10 lat lub nie miały tabliczki znamionowej. Czy tak się stanie? No pewnie nie w 100%, ale na pewno już w dużej mierze zostało to dokonane. Natomiast tutaj jest taka bardzo ważna cyfra, żebyśmy mieli wszyscy świadomość, że gdy powstawała uchwała antysmogowa, oszacowano, że na terenie województwa śląskiego mamy około 560 tysięcy sztuk palenisk, które należałoby zlikwidować lub wymienić na inne ogrzewanie gazowe, elektryczne czy olejowe również, ale do tej pory wymieniliśmy w ciągu tych 5 lat 120 tysięcy sztuk tych, miejmy nadzieję, właśnie najgorszych palenisk węglowych, więc to już poskutkowało tą poprawą jakości powietrza, no ale te cyfry wskazują, przed nami jeszcze jest naprawdę bardzo dużo pracy, żebyśmy, tak jak wcześniej powiedziałem, maksymalnie uniezależnili się od warunków atmosferycznych, żebyśmy nie czekali na to, że jak jest minusowa temperatura, nie ma wiatru, to niestety jest prawie że 100-procentowa pewność, że stężenia pyłu będą wysokie.
Zdaję sobie sprawę, że akurat tym sam Regionalny Wydział Monitoringu Środowiska się nie zajmuje, ale jednak chciałabym, żeby nasza rozmowa miała również taki wymiar praktyczny. To znaczy, jeżeli widzimy, że ewidentnie jest truciciel naszym sąsiadem i nie chcemy na to pozwolić, co mamy robić? Ciągle w Polsce mamy problem, żeby donosicielstwem tego nie nazwać, żeby nie popatrzeć na kogoś takiego, kto zgłasza, że ktoś obok truje, że to jest sygnalista, że to jest ktoś, kto szkodzi, jest nielojalny wobec sąsiada. No ale w ten sposób możemy ratować nasze zdrowie, a co za tym idzie życie, wobec czego również z panem chciałam porozmawiać na koniec o tym właśnie takim obowiązku chyba, odpowiedzialności. Widzimy, że ktoś truje, zgłaszamy się gdzie?
Rzeczywiście tutaj nie powinniśmy mieć żadnych oporów. Jeżeli widzimy, że z komina sąsiada wydobywa się dym, który jednoznacznie wskazuje, że pali, tak jak to mówimy potocznie, byle czym, natychmiast powinno się to zgłosić do władz, przede wszystkim gminy. Jeżeli w gminie czy w mieście jest straż miejska, to od razu do nich. Straże miejskie reagują, wyjeżdżają w teren i sprawdzają właśnie takie przypadki, bo to absolutnie, tak jak pani redaktor powiedziała, już od dawna próbujemy przekonać, że nie jest to donosicielstwo, tylko to jest walka o dobro nas wszystkich, żebyśmy wszyscy oddychali czystym powietrzem i żebyśmy mniej chorowali, bo to jednak powoduje właśnie te czynniki chorobotwórcze. Jeżeli na terenie gminy nie ma straży miejskiej, to jak najbardziej te kontrole również mogą przeprowadzić pracownicy gminy na podstawie upoważnienia wójta, burmistrza czy prezydenta miasta, więc są w pełni możliwości. Z tego co wiem, bo tych kontroli jest dużo przeprowadzanych, w pierwszej kolejności strażnicy czy pracownicy upominają. Nie jest to od razu element związany z nałożeniem kary czy skierowaniem wniosku do sądu, no ale jeżeli ktoś rzeczywiście no to lekceważy, to nie ma innego wyjścia, takie możliwości prawne istnieją i niestety musimy z nich korzystać, żebyśmy naprawdę doprowadzili do jednoznacznej poprawy jakości powietrza.
I do tego bardzo teraz zachęcamy, choć jak powiedział pan Andrzej Szczygieł na początku naszego spotkania, najbliższe dni raczej nie będą takiej konieczności przynosiły, to znaczy, że będziemy musieli apelować do kogoś, by nie palił śmieciami, bo nie trzeba będzie aż tak grzać. Dodatnie temperatury i wiatr uchronią nas przed smogiem i zanieczyszczeniami.
Tak, ale apelujemy cały czas. Nawet jak są korzystne warunki atmosferyczne dla jakości powietrza, nie palmy byle czym. Jest uchwała antysmogowa obowiązująca, zabrania palenia byle czym, również program ochrony powietrza, zabrania się spalania paliw najgorszej jakości i palmy naprawdę Paliwem, które będzie dawało jak najmniejszy ładunek emisji zanieczyszczeń do powietrza.
Przekaz, proszę Państwa, jest jednoznaczny. Bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie, za rozmowę. Pan Andrzej Szczygieł z Regionalnego Wydziału Monitoringu Środowiska był gościem Radia eM. Dziękuję serdecznie.
Bardzo dziękuję za zaproszenie i chciałem Państwu życzyć wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku, bo akurat spotykamy się tuż przed tym okresem, więc oby on był jak najlepszy dla wszystkich Państwa.
Bardzo dziękujemy.
Radio eM 107,6 FM.